Witajcie! W dzisiejszej recenzji obejrzymy sobie zestaw z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku z serii Rescue. Swoją drogą bardzo ciekawa nazwa serii, ponieważ po angielsku bardzo podobnie, wręcz identycznie, odczytujemy zarówno słowo rescue, czyli ratunek, oraz nazwę tej serii pisanej przez Q, którą czytamy praktycznie tak samo. I tym samym od razu dowiadujemy się, że mamy do czynienia z pojazdem ratunkowym. Jest to Emergency Evac, który za chwilę sobie zbudujemy. W pudełku mamy dwa woreczki, instrukcję oraz mini plakat. Na jego jednej stronie mamy pokazane pozostałe zestawy z tej serii, z drugiej natomiast przegląd innych tematów z tego roku. Zatem przystępujemy do budowy. I tak prezentuje się nasz pojazd. Nasz ratownik posiada kurtkę z elementami odblaskowymi, czarne rękawice, ciemne okulary i kask z niebieską przyłbicą. Tylna klapa jest bardzo ciekawie zaprojektowana, możemy bowiem uchylić tylko jej tylną część i tak to wygląda najczęściej w prawdziwych pojazdach, ale żeby bardziej ułatwić sobie dostęp do wnętrza przestrzeni ładunkowej, możemy odchylić cały dach. Osobiście bardzo mi się to podoba i uważam to za ciekawy patent. Kolejna sprawa, chwytaki umieszczone symetrycznie z obu stron pojazdu. Dobrze się sprawdzają, nie szpecą, a zapewniają łatwy dostęp do czterech niezbędnych naszemu ratownikowi przedmiotów. Do wozu możemy doczepić przyczepkę, na której mamy umieszczony dodatkowy sprzęt, z którego najbardziej widocznym jest kołowrót z hakiem. Lina ta może nam posłużyć do wyciągnięcia innego pojazdu z opresji lub przedostania się w miejsce zagrożenia, gdy nie ma do niej innej drogi dostępu. Nosze posiadające kółka są dużym ułatwieniem dla naszego sanitariusza, który dzięki nim może samodzielnie przetransportować rannego do pojazdu. Wóz posiada także dwie anteny, dzięki którym może komunikować się z centralą i przesyłać informacje o aktualnej sytuacji na terenie swoich działań oraz reflektory, które możemy skierować na miejsce, w którym dzieje się akcja ratunkowa.
Emergency Evac wydaje się być pojazdem kompletnym, czyli niczego mu nie brakuje, a jedyną modyfikację, jaką bym wprowadził, to możliwość poziomego doczepienia sprzętów ratowniczych, aby przynajmniej optycznie wydłużyć ten pojazd, ponieważ wydaje się on być zbyt wysoki, a przez to trochę mało stabilny. Ogólnie nie prezentuje się on zbyt nowocześnie, ale też nie razi swoim wyglądem. Może się podobać. Szczególnie w przypadku, gdy przedkłada się funkcjonalność nad efekciarstwo. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Widzimy się oczywiście w następnym odcinku, na który już Was zapraszam. Pozdrawiam Was. Cześć!